Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. Jest ze mną Ślązok.
No cześć, siemaneczko.
I jeszcze Duszek.
Przypomnij mi, jak smakuje szczęście. <laughs> Lećmy do gwiazd po nasze marzenia, cały ten świat. Coś tam, coś tam, coś tam.
Zmienia. Dobra. No, jest właśnie tutaj, ma takie nowe przywitanie swoje, takie jakieś z dzikiego węża zrobione. No. A ja sobie dzisiaj, rozumiecie, proszę ja was, będę sobie obierał trawkę. No. W ogóle dawno nie było odcinka, bo nie było w sobotę odcinka i nie było od piątku, czyli tak.
Przepraszamy.
Już wracamy.
Powinno się z oka.
Wszystko spoko.
Ja.
A nie było odcinka, bo Ślązok zepsuł i już. No.
Jasne, jasne, już się przyznaj, że ci się nie chciało.
Jak mi się nie chciało, chciało mi się. Nie było czasu.
<laughs>
Nie było czasu, żeby nagrywać.
Mhm.
Już mi ludzie spam robili. Ej, duszę, czemu nie ma odcinka?
Co ty gadasz? To nawet, znaczy w sumie może mi spamowali, ale nie wchodziłem.
Oj, Ślązok, jaki ty omijaki robisz?
No sorry, tam akurat takie dwa.
Bo Ślązok ma zeza i wiesz.
No.
Zamiast okularów to ma denko od butelek.
<laughs> Od tych słoików.
On ma takie jak stępień w 13 posterunku.
<laughs> Pamiętam głos.
W ogóle jest do niego podobny, cały. Wygląda jak stępień. Ty, może stępień to twój stary.
Nie, nie, nie.
Ej, kto miał... Wokiem!
Wokiem jest stępień, no. <laughs> Faktycznie.
<laughs>
W takim razie wokiem ci pożyczył okulary.
Nie, dziękuję.
O cholera, coś pizgło.
Bo mama cię uderzyła, a nie pizgu.
No.
Dajcie spokój, śniło mi się dzisiaj, że kroiłem szynkę. Sobie, znaczy w sensie szynkę, surowe mięso, nie?
No.
Z wieprzowiny, ten, szynkę. I że stała obok właśnie Aneta i ona coś tam mówi, ej, ale dziwna sprawa, zobacz, co ta szynka robi, czy coś takiego, nie? I przekroiłem jeszcze raz tą szynkę. I w tym momencie, jak ja tą szynkę kroiłem, to gdzieś w bloku, nie wiem, czy to klatka schodowa, czy coś, takie zrobiło takie BUM wielkie, nie? I się w tym momencie obudziłem, a to tak jakby mi się śniło, że ta szynkę, przekroisz szynkę i takie BUM robi wielkie, nie?
Aha.
<laughs>
<laughs> Masakra.
No to fajnie masz.
Co ty bierzesz?
Masakra.
Viagrę.
To może zmniejsz dawkę.
<laughs>
<laughs>
Musisz mi słabszy sprzęt sprzedawać.
Dobrze.
Bo ten twój tam wyhodowany na Śląsku, kurde, w tych oparach węgla i tak dalej, to wiesz.
To jest jeszcze lepszy właśnie.
Mocniejszy.
Halucynacje dodatkowe.
Halucynacja.
Hemoglobina.
Taka sytuacja.
Taka sytuacja. No to pewnie, to właśnie, to może Ślązok był tym gościem.
Nie, nie, nie.
Co go Hema interesuje.
Nie podoba mi się.
<laughs> Ziemia, ogień, takie coś.
Nie podobają mi się.
Ja pierdzielę, nie? <laughs> Ale nie, jeszcze było dobre. Co pana najbardziej denerwuje? A czemu? <laughs>
<laughs> Bo tak.
Mistyfikacja, hemoglobina, ziemia. Najczęściej to mnie ziemia interesuje. Nie podoba mi się.
<laughs>
Nie, masakra w ogóle, nie, co koleś. Ciekawe, teraz to już...
Ja mu tego nie sprzedawałem. To nie ode mnie.
No, no. Sam mu to pewnie wstrzykiwałeś i bezpośrednio wypinał ci się i w pośladach go tam waliłeś igłą.
Mhm. Mhm.
Przyznaj się, lumpie jeden.
Ja. Nie, nie, nie. Nie wrobisz się w to.
No, no.
No, no, no.
Widać, że ty taki ćpun. Pewnie Mefiowi też tam działki sprzedawałeś.
No, przecież on już leży tak zawalony, że to jest masakra.
No, bo on już się nie odzywał od paru tygodni, także wiesz.
No, no ja wiem, kaj leży, ty nie.
<laughs>
Niech tak zostanie.
Ej, Alok, a Matthew jest w naszym wieku?
No.
Czy jest trochę starszy?
Nie mam pojęcia, ile ma Mefio. Znaczy jest młodszy na pewno ode mnie, ale czy od was chyba jest starszy.
A ty w ogóle, bo nie wiem, czy pamiętasz, na początku swojego kanału miałeś konkurs, by nagrywali z tobą ludzie. Nie wiem, czy kojarzysz.
Mhm.
No i był tam gościu Adrian.
No.
Kto to jest?
Przepot. <laughs>
Co?
Nie, no on był spoko, chyba nawet raz z nami grał. Czy dwa.
Przepadł.
Co?
<laughs> Przepadł.
I przepot w sensie te, nie, no po prostu miał za dużo na głowie, żeby w ogóle grać, a wiesz, on był w każdej chwili mógł wyjść, no nie?
A.
Więc wiesz, na przykład było to coś takiego, że już się zebraliśmy do gry, mieliśmy zacząć grać i nagle on ni z dupy, ni z pietruchy mówi, że musi wywaliło.
Ej, chłopie.
<laughs>
No to wiesz.
Rozumiem. A jaki on miał nick?
Nie pamiętam.
Andrzej.
Nie wiem, ale skoro miał na imię Adrian, to może coś z Adrianem związanego.
No to pewnie Andrzej.
No nie, albo Zbyszek.
<laughs> To Janusz.
<laughs>
To będzie Janusz.
Janusz, właśnie, Janusz biznesu.
Oleju, oleju.
No nie, owce są już nakarmione.
No to chyba dobrze.
To jadę teraz do krów, do świń, do bydląt. Wszędzie jadę.
Ale ktoś tu furgał.
Co robię?
Furgał.
Co to znaczy?
Latał.
O matko.
Leciał. No. O, zaś. Duszek.
Co, o czym ty mówisz?
No to ty latasz tak mi na ekranie.
Ale o co ci chodzi?
No latasz mi po ekranie ty.
Aha.
No weź się, tato.
No to fajnie masz.
Weź się, tato, ty. Fajnego masz syna, Duszek.
<laughs>
Z deka upośledzony.
No chyba nie.
<laughs> Co?
Alloc, pożycz paralizator.
<laughs> Ej, czemu ty zawsze, za każdym razem musisz mówić tak, jakbym cię nie słyszał?
A widzieli?
Alo. To mów od razu bezpośrednio.
A, no i ja tak...
Ale nie, nie, czekaj, on cię tak wywyższa, że ty jesteś jego panem.
To tak jak... A może?
No i dlatego.
No bo to tak, to tak ja sobie to tak wyobrażam, że na przykład, nie wiem, stoję i stoimy we trójkę, rozmawiamy sobie we trzech i on mówi, stoi sobie cicho i nagle, kurde, patrzy mi się w oczy i alo, alo.
<laughs> Może on nie widzi.
<laughs> Jakbym go nie widział Ej, gdzie ja jadę?
Może on nie widzi, tak jak ja.
No, zagadaliście mnie i sobie pojechałem nie w tą stronę, co trzeba.
Ale nie, bo ja jestem taki, że jak się kogoś pytam, to ta osoba musi powiedzieć co? Żeby wiedziała,
Jajco.
Żeby mu odpowiedzieć gówno, jak Paweł.
żebym...
No 1-0.
Nie, żebym wiedział, że mnie słucha.
No. Masz jakieś zboczenie, że cię nikt nie słuchał.
Bo tak to ten... Mogę mówić, a nagle się zapytasz, co mówiłeś?
No właśnie, co mówisz?
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Duszek, ile już zrobiłeś tych bel?
No, będzie.
No. Jedna, dwie, cztery bele, nie? I piąta się robi.
Będzie.
No, będzie tyle, nie?
Przepadło.
<laughs> Wszystkie bierzemy do siebie.
Przypadło jak Adrian.
<laughs>
Adrian, jeśli nie wiem, oglądasz ten, to nie pozdrawiam.
A nie wiem, on wtedy miał chyba właśnie 17 lat, zdaje się to.
Nie no, żartuję, pozdrawiam cię. Ty jest taki niewidzialny członek ekipy.
Chyba twój członek niewidzialny.
No, <laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, jak to ty tam masz tam zaskoczenie, ale okej.
Oj, dziewczęta, dziewczęta.
Już mi tak nie słodź.
Słuchaj, jak się Ślązok, jak się wyprostujesz i spojrzysz w dół, to pewnie nie widzisz.
<laughs>
Ma lustrzycę.
Ja się...
Co ma?
Lustrzycę. Nie wiecie, co to jest lustrzyca?
Ja nie wiem.
A ty, Ślązok, wiesz?
Nie wiem, pewnie, że nie wiem, widzisz w odbiciu czy coś.
No, że nie widzisz go normalnie, tylko musisz patrzeć w lustrze.
No.
<laughs>
Ja przynajmniej mam na co patrzeć, nie tak jak ty.
O, na pewno.
Jakieś krzaczory tam może czy coś.
Wiesz, ja żebym go zobaczył, to muszę go przesunąć, bo mi zasłania.
Zarośla. A.
<laughs>
Ja go nogawką wygłuszczą.
Ta, mhm.
No chodzisz pewnie w slipkach.
I się łazi. Nie, nie, nie.
<laughs> Szachmat, ateisto.
No chyba nie.
<laughs> Nieźle go duszek pocisnąłem, co?
A idź pan.
Zaraz wiesz, pewnie jak skończymy, kurczę, nagrywać, nie?
Duszek Dama zwali twojego konia.
To zaraz Ślązok wyjdzie, nie? I zacznie szlochać. Chlip, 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 chlip będzie.
Taki diz na wieczór, no nie.
No.
Będą koszmary w nocy.
Ty w ogóle.
Będzie ci się śniło, że szynka robi ból.
<laughs>
Alok.
Co? No i znowu to samo! Boże, no, mów.
Adam do mnie napisał.
Adam słabo wkłada?
Do mnie też, czy kupuję GTA?
Tak.
Właśnie, jak kupujecie?
Czy No ja kupuję.
Nie.
No ja kupię, ale najpierw sprawdzę, czy mi dobrze chodzi.
Tylko...
Ja mu powiedziałem, że jak mi zafunduje, to kupię.
Bo jakby te GTA to ja już mam, tylko ten.
<laughs>
Piątkę?
Muszę wytestować.
Pirata?
No, tylko nie ma jeszcze kraka i czekam właśnie i wytestuję.
No, pewnie tak.
Jak będzie chodzić, to kupuję i gramy na multi.
Skąd go masz?
Z internetów.
Daj mi linka.
Nie.
60 giga waży.
Uluju. Serio?
Daj mi linka.
Znaczy ja nie ściągałem, to ściągał ten Jose Mourinho, co ze mną mieszka.
Daj mi linka.
<laughs>
No może i tak byś mi dał linkę, co?
No ja nie mam linka, no to on by musiał mi dać linka. Zresztą to sobie znajdź na tym, na Skidrow. Wpisz Skidrow w Google, on ma swoją stronę internetową i tam będzie GTA 5.
No. Okej.
No i pobierz sobie i sprawdź, czy ci chodzi. Jak ci będzie chodziło ładnie, bo to jutro będzie pewnie krak albo dzisiaj wieczorem. Sprawdź sobie i jak ci będzie chodziło, to kupujemy wszyscy i kurde ciśniemy. Bo tam będzie multi grubo można sobie pograć. Pam, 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 pam.
Może to będzie
Ej, w ogóle Grę o Tron oglądałem.
Ty, o, ja byłem wczoraj na Szybkich i Wściekłych.
Tum, tum, turudum, tum, turudum, tum.
Ja jutro idę.
Byłeś, Ciulu?
Wczoraj byłem.
No, a ja idę w środę.
A ja jutro idę.
No i chuj ci w dupę.
Dużo fantastyki.
No, podobno kolega był.
No, ale to w piątce i w szóstce. Od czwórki już się zaczęła fantastyka, człowiek.
Kolega był i powiedział, że 70% filmu to jest kolorystyka, nie?
Dosłownie.
Ale nie mów mi, co będzie, bo...
Kurczę, ale już jestem... Ja już jestem ciekaw, kurczę, tego filmu. Ale dobra, no właśnie nie chcę, żebyś spoilował. Jedyne, co mi możesz...
Ale podobno ósemka ma być w 2017.
No i ma być.
Aj kurde, niech robią co roku ten film. Przecież one są tak zajebiste, że mogą je, kurde, jako serial nawet zrobić jej.
No. No już jest 7 części, no to kurde.
No. To jest siódemka? Tak, no 7, no, bo Tokyo Drift była trójka, nie?
No, to jest siódemka. A ósemka ma być już. No.
Ten, Niezniszczalni mają wyjść serial ma być podobno.
Ja...
Aha.
Nie, ale jacy niezniszczeni?
No ten film Niezniszczalni.
No.
No ja wiem, lubię ten film.
No to ma wyjść serial teraz.
Teraz trójka jakoś wyszła, nie?
Trójka to już wyszła z rok temu.
A skąd wiesz?
No bo oglądałem na... Kurczę, na jakiś... Na YouTubie coś oglądałem, że właśnie... Że szykują coś tam, ale nie wiem, czy to już jest potwierdzone, czy nie.
Ale w ogóle, że ci niezniszczeni to praktycznie te wszystkie gwiazdy
No, elita taka, nie?
No.
kina amerykańskiego. Popie Stallone i tak dalej.
A powiedz mi Duszek, jedyne co bym chciał, żebyś mi spoilerował ze Szybkich Wściekłych.
Jak zrobili pewnie to, że on zginął, nie? I potem...
Znaczy nie, no coś tam słyszałem, że z jego brata wzięli, tak?
No to tak, ale jakoś go tam cyfrowo podobno zrobili, że... No nie wiem, no cyfrowo jakoś tak specjalnie.
No ja nie wiem, tylko właśnie chciałbym się Duszka dowiedzieć.
Ja nic nie powiem.
No powiedz!
No ale no to powiedz.
No nie powiem.
No co za hamidło.
Czyli to jest jakiś ważny aspekt.
No powiedzmy.
No. Aha, no to nie.
Aha, no to nie, no to nie mów.
To jutro sobie zobaczymy.
O której kończysz jutro zajęcia? Halo? O której kończysz jutro zajęcia?
Kobieta sobie. No tak, w pół do komina.
Cio, nie ty!
Ja też nie.
O 15.
O której?
Co?
Aha, bo możemy iść jutro do kina?
O 15.
Nie.
Kurczę.
Co?
<laughs>
Czego jęczysz?
Milczeć tam. Bo ci sprzedam.
Nie słyszysz jak pracuję?
Cio, bo chcę świniom. Świnie przyjmują trawę, czy nie?
A ja wiem.
No, lubisz trawę, czy nie? <gasps> Trawa, tutaj się tego nie przyjmuje. Jak nie chcecie, to nie. To wam nie dam.
To kiwam w oko.
I wam w oko jadę krową zawieźć.
Żeby są lepsze.
Z 15 beli tu będziesz miał z tego.
Z czego?
No z tej słomy. Z tego pola.
Ok.
Z ósemki. Bo już około 10 jest.
Ej, ale zaraz, zaraz, zaraz. To, co ostatnie pole mieliście kosić, to tam miało być bez balotowania.
Ale my ostatnio już je przecież zaczynali, co mieliśmy nagrywać i nie ten.
Mhm. To miało być bez...
No, no.
A, już dobra, bardziej.
Już my zrobili jeden pasek, wtedy już były baloty.
No to wiesz, się rozliczymy, będziesz musiał bulić za to.
No czemu ja? To duszek prasuje, ja jadę kombajnem.
Fajnie, że i tak.
No ale robisz pokos.
No to wystarczy zebrać samozbierającą i sprzedać.
O, patrzcie go.
W sumie bele też możesz sprzedać przecież.
O.
No.
<laughs> Oddawaj hajs, a nie.
<laughs> Ja już nerwię. Jeszcze ci kombajn zajumia. Sorry, bizon.
Ile duszek płaciłeś za bilet?
O chłopie, to był... Ja to byłem w Multikinie, a ja nie wiem, jakie tam masz kino u siebie.
No ja też Multikino, no. Ile płaciłeś?
Ale jutro jest w Heliosach jest tani wtorek za 12 zł.
Mnie tylko Multikino interesuje. No ile płaciłeś?
A, czy nie wiem.
Nie wiem, nie pamiętam, 20? Około 20.
Ze zniżką?
To.
No. Ale nie jestem pewien. A co?
A w ogóle zamawialiście kiedyś bilety przez internet do kina?
Już...
Nie.
Nie.
No to kiedyś się za to nie płaciło, nie? A teraz w Heliosie jest złotówka za każdy bilet.
No to nie wiem.
Dodatkowej opłaty.
Ale przepraszam bardzo, co mnie obchodzi Helios, jak ja tutaj Heliosa w mieście nie mam?
A to już nie moja wina, że taka dziura.
A ja nie wiem, czy mam. Ja nie wiem, czy mam, czy nie mam. Albo Multikino samo. <clears throat> Nie no, IMAX chyba też gdzieś jest tutaj.
Już jak ta przyczepa będzie już pełna ze zbożem.
Podobno.
No dobrze, nie cieszę się.
No to trzeba ją zawieźć, bo ja jestem też prawie pełny.
Alloc, chodź tu.
Co wy chcecie znowu? Ja tu już kończę zbieranie trawy.
No może?
Łobuziaki. Wiem. Nagram szybkich, wściekłych 8 na pick-upach.
O, chłopie, to będzie dobre.
No.
Szybko i wściekle. Od jedynki do ósemki.
I tam każdy gra swoją... Słyszysz? I tam każdy gra swoją postać i tak dalej.
Tak.
Nazywamy się jakoś, nie pamiętam.
Ja będę tym Toretto.
Ja chcę być tym takim Chińczykiem, co dał temu Walkerowi te pomarańczowe auto w trójce, w Tokyo Drifcie.
To komu dał auto? Jakie?
No takie Mona Lisa to niby oni go nazywali.
Znaczy Chińczyk.
Ten, co potem zginął w tym wyścigu.
Chodzi ci? No.
Raczej no to ja chcę nim być.
No to no. A spoko, to zginiesz.
No, no, ale w siódemce się odrodzę. Nie, w szóstce już będę.
Zginiesz marnie.
Albo w piątce nawet.
Zginiesz marnie.
No, on w piątce był i w szóstce
Zginiesz marnie.
No.
też.
No właśnie. <laughs> To się odrodzę.
No, ale Tokyo Drift dzieje się po, nie? Po szóstce.
No właśnie.
Bo Duszek w siódemce już go nie było, nie? Zginął na pewno. Nie zrobili tak jak z Leti, że niby zginęła, a nie zginęła.
No.
To było przegięcie, pewnie chciała, na chama się pchała pewnie do tego filmu i ją wzięli z powrotem.
<laughs>
Duszek.
No co?
Ja pier...
Tak, tak. Mydło.
Mierdzi.
O, gdzie? Schylam się.
Ja do ciebie, kurde, z sercem, a ty do mnie z widelcem, no.
<laughs> Nie, bo pewnie tak, no co?
Chińczyk zginął na pewno?
Sam zobaczysz sobie.
O Jezu, no, ja dopiero pójdę pojutrze, no, nie robi tego.
No.
A ja jutro, no.
Ja wiem, w tajemnicy obejrzę sobie na necie. <laughs> A do kina pójdę, wiesz, że niby, o, ale fajne. <laughs>
<laughs>
No, duszek, o, już widzę, kto pogiął maskę w MTZ-torze.
O kurna, ło.
No to już wiesz.
O, ładne rzeczy, nie? Mam to nagrane.
O chłopie, ty, co to mi tu świeci?
Co ci świeci?
Ej, jak to...
Co ci świeci, kurde?
Ty, coś mi tu...
Ikonka mechanika ci świeci, że grzałzem.
Ej, coś mi tu... Coś, kurwa.
Dobra, ej, kończymy.
Coś mi tu świeci.
Odcinek. O, cicho, no dupa ci świeci i nosisz. Dobra.
A.
Do następnego i trzymajcie się, cześć.
Na razie.